Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, z radością i dumą po raz kolejny wracamy do Gostynina, by być świadkami początku kolejnej, jakże ważnej inicjatywy, społecznej inicjatywy, edukacyjnej inicjatywy, która ma na celu zapewnienie poprawę bezpieczeństwa publicznego. Pełnomocnik komendanta głównego Policji do spraw promocji bezpieczeństwa publicznego, inspektor Grzegorz Jach, nie mógł niestety wziąć udziału w tej fantastycznej uroczystości, ale przesyła list na ręce pana Tadeusza Kaczyńskiego, prezesa zarządu Płockiego Uniwersytetu Ludowego. Szanowny panie prezesie, serdecznie gratuluję panu prezesowi projektu Młodzieżowe Patrole Obywatelskie, realizowanego we współpracy z Mazowiecką Komendą Wojewódzką Policji oraz Komendą Powiatową Policji w Gostyninie. Wspólne działania z młodzieżą na rzecz budowania społeczeństwa obywatelskiego są ważnym elementem misji edukacyjnej zarówno Policji, jak i Płockiego Uniwersytetu Ludowego. Jestem przekonany, iż będą one owocować poszerzeniem świadomości lokalnych środowisk, a tym samym wpływać na ograniczanie przestępczości i aspołecznych zachowań. Niezwykle cenną inicjatywą, oprócz realizowania przez uczniów zadań profilaktycznych, jest również powołanie grupy rekonstrukcyjnej przedwojennej Policji Państwowej. Krzewienie tradycji patriotycznych poprzez udział młodych ludzi w historycznych mundurach, w obchodach świąt państwowych oraz innych ważnych uroczystościach ma istotny wpływ na postrzeganie współczesnej policji jako spadkobierczyni wzniosłych tradycji okresu drugiej Rzeczypospolitej. Pogłębianie wiedzy historycznej połączone z oddziaływaniem na tożsamość, wizerunek i kształtowanie postaw będą dobrze służyć poprawie bezpieczeństwa publicznego. Jeszcze raz dziękuję panu prezesowi za podjęcie tej cennej inicjatywy. Życzę wielu satysfakcji w realizacji celów projektu. Z wyrazami szacunku pełnomocnik komendanta głównego do spraw promocji bezpieczeństwa publicznego i współpracy z organizacjami pozarządowymi inspektor Grzegorz Jach.
Ja tu jeszcze chcę trochę sprostowania, bo jeszcze jestem w rejestrze policji. Dobrze, że w dobrym rejestrze, że mnie nie poszukują. Także mała pomyłka, no yy, wybaczyć trzeba panu komendantowi. Dziękuję bardzo.
Tomasza Kowalczyka, zastępcę komendanta wojewódzkiego Policji w Radomiu.
Szanowni Państwo, drodzy rodzice, a przede wszystkim wy, wspaniali uczniowie. Chciałbym ze swojej strony w imieniu komendanta wojewódzkiego jeszcze raz podziękować panu Pawłowi Kaczyńskiemu, prezesowi Płockiego Uniwersytetu Ludowego imienia Wincentego Witosa. Miałem zamiar odczytać ten list, ale tak dużo ciepłych słów padło już ze strony przedstawiciela Komendy Głównej, że byłoby to tylko powieleniem, więc jeszcze raz bardzo dziękuję za tą wspaniałą inicjatywę, która zaowocuje między innymi zrekonstruowaniem dwudziestu mundurów Policji Państwowej przedwojennej, kultowaniem jej wielkich tradycji, co pozwoli na jeszcze bardziej wychowanie młodzieży naszej w duchu historii, tej prawdziwej, niezwykle ważnej i honorowej historii naszej ojczyzny. Jestem dumny z tego, że taki pomysł i tak wspaniały projekt udało się wprowadzić w życie, podpisać umowę w lipcu. A już dzisiaj możemy być świadkami pierwszych dziewięciu tych mundurów, które przed Państwem stoją. Ta wspaniała młodzież będzie dzisiaj uczyć się, jak wyglądali policjanci przed wojną. Również inicjatywa dotycząca młodzieżowych patroli obywatelskich, które już zaskutkowały wykryciem, wsparciem policji gostynińskiej w zakresie utrzymania bezpieczeństwa i porządku publicznego na terenie Starostwa Gostynińskiego. Jeszcze raz bardzo gorąco dziękuję, panie prezesie.
We are back in control, force them to surrender. Take what is ours, restore law and order. Back in control, push them further out to sea. Bottles in our hands, back under British reign. Push them back further and out from the islands, into our fleets that will stop their retreat. Mark their positions and call in the air force. Harriers and Vulcan strikes at my command. Orders from the Iron Maiden, get the islands back. Failure will not be accepted. Call for artillery strike. Launch attack. We are back in control. Force them to surrender. Take what is ours. Restore law and order. Back in control. Push them further out to sea.
In our hands, back on the British rail. Back in control, force them to surrender. Take what is ours, restore law and order. Back in control, push them further out to sea. Falklands in our hands. Back in control, force them to surrender. Take what is ours, restore law and order. Back in control, push them further out to sea. Falklands in our hands, back on the British rail. You are in pain. Take your life, take your life with cocaine. But I am who I am, so I do what I can when I can, but I can really do a damn thing. So fine this day, all your problems has gone away. But tomorrow, when you wake up, all your problems are back to stay. Your life again, turn it up, turn it up with cocaine. And every time that you live, it's a time when you feel, and the only time you heal. Tell me what it is, and it will never be like this. A problem that we having. Come on, baby, tell me what it is. It probably doesn't mean a piss. Yeah, rip my heart apart. Now it's too late, too late to live. Only heaven loves you now. So love it back for once, just once. Now it's too late, too late to live. And my conscience killing me. So am I alive, but I'm not free. And for all of you that can relate to this too. And for all of you that can relate to this too. White snow, I know you're on a place where you just can't go. But I hope you do remember your snow doesn't fall here in December. You are in pain.
Take your life, take your life with cocaine. But I am who I am, so I do what I can when I can, but I can really do a damn thing. Now it's too late, it's too late to live. Only heaven loves you now. So love it back for once, just once. Now it's too late, it's too late to live. Am I conscious killing me? So am I love that I'm not free? And for all of you that can relate to this too. And for all of you that can relate to this too. Tell me what it is and it will never be like this. A problem that we having. Come on, baby, tell me what it is and probably doesn't mean a piss. Yeah, rip my heart apart. You are in pain. Take your life, take your life with cocaine. But I am who I am, so I do what I can when I can, but I can't really do a damn thing. Now it's too late, it's too late to live. Only heaven loves you now. So love it back for once, just once. Now it's too late, it's too late to live. Am I conscious killing me? So am I love that I'm not free? And for all of you that can relate to this too. And for all of you that can relate to this too. Now it's too late, now it's too late, now it's too late. Now it's too late, now it's too late, now it's too late. Now it's too late, now it's too late, now it's too late, now it's too late, now it's too late.